Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mamy zimę, śniegu trochę napadało, a ja stwierdziłem, że tutaj nagram dla Was taki odcinek, jak wygląda inwestowanie teraz w kryzysie, czy można zarobić, jaki warto biznes otworzyć, jaki nie warto, tylko i wyłącznie takie moje zdanie, także to nie jest żadna porada inwestycyjna. Ja żadnym doradcą finansowym nie jestem, natomiast coś tam wiem i chciałbym się tym z Wami podzielić, żeby może trochę Wam pomóc. Słuchajcie, jeżeli chodzi o jakiekolwiek inwestowanie w kryzysie, to trzeba wiedzieć, że większość dużych firm powstawało właśnie na przełomie jakichś kryzysów. Tak samo możecie sobie poczytać historię na przykład Netflixa, możecie sobie poczytać inne historie wielkich firm, a zdziwicie się, że naprawdę większość tych dużych firm, które powstawały, powstawały w momentach gospodarki, kiedy była ona na krytycznym poziomie, kiedy pieniądz raczej nie miał wartości, kiedy zaczynały się albo już kończyły jakieś konflikty zbrojne, głównie wtedy właśnie powstawały duże firmy. Także nie zniechęcałbym się do tego, żeby firmy zakładać. Nie patrzyłbym na koniunkturę, która jest obecnie na rynku w gospodarce, tylko po prostu działał, próbował robić swoje i zobaczyć, czy w ogóle mój produkt się na rynku przyjmie. Słuchajcie, nie ma na to reguły, możecie założyć firmę w momencie, kiedy będzie super koniunktura na rynku, a okaże się, że wasza firma po prostu nie pójdzie, bo nie ma zapotrzebowania na dany towar albo na usługę. Co jest bardzo ważne? Bardzo ważne jest to, słuchajcie, że nie każdy będzie miał <clears throat> taki super pomysł, żeby stworzyć na przykład Teslę, właśnie jakiegoś Netflixa, iPhone'a czy cokolwiek, tylko w większości będziemy powielać pomysły innych ludzi. Nie wiem, czy wiecie, ale nawet Tesla została kupiona przez Elona Muska, to nie jest tak, że on to wszystko sam wymyślił. To też jeżeli tam byście czytali jakiekolwiek biografie, to sami możecie to sprawdzić, że tak właśnie było. Więc to też nie jest tak do końca, że ci ludzie wszyscy to wszystko powymyślali, a my musimy skupiać się tylko na tym, co już ktoś wymyślił, taki biznes rozwijać. Możemy próbować coś swojego, ale wierzcie mi, że bardzo trudno jest na rynku, szczególnie teraz, wprowadzić jakąś innowację. Bardzo ważne rzeczy, moi drodzy, właśnie dotyczące tego, <clears throat> jak zacząć teraz w kryzysie, to jest przede wszystkim nie oglądanie, nie patrzenie na innych ludzi, tylko po prostu robienie swoje, robienie tego, co chcemy, sprzedawanie produktów, sprawdzanie, czy to działa, ponieważ bardzo często może zdarzyć się tak, że faktycznie nasz pomysł wypalił, a dużo ludzi mówiło, że to się nie sprawdziło. Nawet Henry Ford powiedział, że jakby pytał klientów, jakby pytał ludzi, czego potrzebują, to oni by mu powiedzieli, że szybszych koni, dlatego ich nie pytał i stworzył markę Ford. Oczywiście to nie było takie proste, bo było to powielone bardzo ciężką pracą, tak naprawdę po prostu też było wielkie ryzyko, myślę, że też finansowe, o czym pewnie raczej się nie dowiemy obecnie. Natomiast po prostu zaryzykował i to się udało, przeszedł do historii. Ja myślę, że my nie musimy patrzeć aż tak wysoko. Fajnie jest, słuchajcie, założyć sobie nawet jakiś mały biznesik po pracy, zacząć działać. Mamy erę internetu. Przychodząc z pracy o tej 16, 17 czy 18, czy nawet ze szkoły, możemy usiąść pomyśleć, założyć jakiś kanał na YouTubie, założyć konto na Instagramie i pomagać ludziom, na przykład jeżeli chcielibyśmy mieć kiedyś kwiaciarnię, doradzać w wyborze kwiatów, jeżeli kiedyś chcielibyśmy mieć firmę ogrodniczą, udzielać porad na forach albo gdzieś się właśnie dodać na jakieś fora, gdzie ludzie właśnie pomagają sobie, jeżeli chodzi o jakieś ogrodnictwo, jest tego naprawdę bardzo dużo. To jest przykład, bo to możemy prawie w każdej branży zastosować, a wierzcie mi, że jest na to zapotrzebowanie. Jakie rynki teraz działają, w co warto wchodzić? Słuchajcie, pierwsza rzecz, która mi się nasuwa do głowy, to są przede wszystkim kredyty. Dużo ludzi teraz będzie miało problem ze spłatą tych kredytów, więc tutaj też jakieś doradztwo w tym kierunku myślę, że może pomóc. Dodatkowo doradcy podatkowi, słuchajcie, cały czas rząd tutaj nie zwalnia i myślę, że oni cały czas będą potrzebni. Zobaczcie nawet, jak się porozwijały firmy doradcze, właśnie świadczące usługi doradztwa podatkowego w Polsce. Właśnie głównie też przez to, że te podatki się cały czas zmieniają, przedsiębiorcy mają z tym problem, a rolą przedsiębiorcy stricte nie jest skupianie się na tym, jaki podatek ma zapłacić, tylko na rozwoju firmy. Więc to na pewno jest ważne i można w tą stronę pójść. Kolejna rzecz to są, słuchajcie, social media, które ja widzę i które również myślę, że są dobrym pomysłem, przynajmniej żeby zacząć, dobrym pomysłem, żeby dalej to kontynuować. Mam na myśli tutaj na przykład dużo firm jeszcze nie ma w internecie. Można komuś to zaproponować, żeby do tego internetu wszedł. Oprócz tego możemy prowadzić czyjeś social media, na przykład Instagram, TikTok. Dużo firm w ogóle nie ma na TikToku, to już jeżeli chodzi o firmy, to bardzo dużo firm nie ma na TikToku, ale czy możemy prowadzić YouTube'a dla jakiejś firmy, to też słuchajcie, jeżeli będziemy robić to profesjonalnie, są to konkretne, poważne pieniądze, tak samo jak kanał na YouTubie. Mój kanał, słuchajcie, ma teraz trochę ponad 3000 subskrypcji, trochę ludzi go ogląda, ja na tym dużo nie zarabiam, natomiast są kanały takie bardziej popularne, może związane z rozrywką. Nie wiem, czy one zarabiają więcej, ale wiem, że pewnie mają większą oglądalność niż takie suche fakty, które ja Wam tutaj przedstawiam. Przynajmniej wiem, że robimy taką swoją publiczność, mam swoich ludzi, którzy po prostu interesują się tym, co ja nagrywam, więc dla mnie to jest satysfakcja, ale jeżeli chcielibyście iść w stronę pieniężną, to pewnie skupiałbym się trochę na innym temacie. Kolejna bardzo ważna rzecz, słuchajcie, nie zniechęcałbym się, bo tak jak wspominałem wcześniej, dużo firm powstawało właśnie, kiedy było ciężko na rynku, kiedy coś się nie udawało. Czy mamy ten kryzys, czy go nie mamy, każdy musi sobie sam odpowiedzieć. Jakiś kryzys jest, tylko pytanie, co my nazywamy kryzysem. Mamy co jeść, mamy co pić, mamy gdzie mieszkać, przynajmniej większość, mam nadzieję, że ta większa większość ma gdzie mieszkać. Więc co nam się może stać, słuchajcie? Warto ryzykować, szczególnie w młodym wieku, kiedy jeszcze nie mamy tej rodziny.
Kiedy jesteśmy młodzi, potem już jak ta rodzina jest, możecie porozmawiać ze starszymi kolegami, może z wujkami, z ciociami, jak to było, jak to jest teraz obecnie, jeżeli ktoś firmę u was w rodzinie zakłada, jak jest ciężko, jeżeli już tą rodzinę macie na barkach i wiecie, że jeżeli coś by się stało z tą firmą, jeżeli wy wpadniecie w jakieś długi, to każdy może być pociągnięty do odpowiedzialności. Więc na pewno warto zaczynać w młodym wieku, ryzykować, próbować, a potem jak nie wyjdzie, a może właśnie wyjdzie, to działać dalej. Ja myślę, słuchajcie, patrząc na ten rynek, który jest, że wiele rzeczy się sprzeda, tylko trzeba mieć dotarcie do klienta. Trzeba wiedzieć, jak temu klientowi to sprzedać. To nie jest tak, że mając powiedzmy x produktów danego towaru na rynku, ten dodatkowego towaru nie sprzedacie. Słuchajcie, sprzedacie. Są ludzie, którzy mają pieniądze, są ludzie, którzy za dane rzeczy będą chcieli zapłacić, tylko musimy w odpowiedni sposób do tych ludzi dotrzeć. Też nie wierzę w takie bajki, że ktoś stworzy nowego Google'a, że ktoś stworzy jakieś wielkie biuro podróży, takie jak na przykład Itaka, kolejne. Wątpię. Wydaje mi się, że każdy będzie po prostu działał w swojej branży, ale aż takie wielkie marki obecnie nie powstaną, ale mogę się mylić. Miejmy nadzieję, że będą takie marki. Także to tyle, moi drodzy. Jak widzicie, chodzi o to po prostu, żeby cały czas dążyć do tego, żeby się rozwijać, żeby po prostu poszerzać swoją wiedzę i nie martwić się tym, co mamy. Oczywiście kryzys jest może dla jakiejś pani, która już nie pracuje, czy dla pana, który nie pracuje, ma niską emeryturę, nie stać go na węgiel, ale jeżeli jesteśmy młodzi, mamy dwie ręce, dwie nogi, chęci do pracy, coś tam w głowie, to myślę, że zawsze sobie poradzimy. Więc to by było, moi drodzy, na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję. Jak się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.